Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Renata udała się do uzdrowiciela z powodu bóli ręki oraz niepokojącego guza, jaki wyczuwała na lewej piersi. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Były to bóle promieniujące w lewej ręce do ramienia. I byłam na około 3 terapiach i po 3 terapiach te bóle ustąpiły. Nie mam do tej pory żadnych problemów z tą ręką. Około 2 lata temu wyczułam sobie na piersi, na lewej piersi guzek takiej wielkości ziarnka groszku. I też zgłosiłam się do pana Ireneusza i po 3 terapiach tak samo nie wyczuwam tego na piersi. Byłam u lekarza i na badaniach i żadnych nie ma, nic lekarz nie zauważył, żeby coś było. Zadowolona jestem dlatego, jak mam jakieś problemy, to przychodzę do pana Ireneusza, a nie idę gdzie indziej. Dlatego jestem zadowolona, bo po prostu mi przeszło wszystko to, co miałam, jakie problemy miałam.
Po spotkaniach z uzdrowicielem ustąpiły bóle ręki, znikł niepokojący guz na lewej piersi. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Prosimy dzwonić pod numer telefonu 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.